Czy wiesz, że zaledwie 3 orzechy włoskie dziennie mogą zapoczątkować nieodwracalne zmiany w twoim organizmie? To prawda. Tak małe nasiona mogą chronić serce, odmładzać skórę, wzmacniać kości, a nawet poprawiać pamięć. Ale uwaga, wiele osób spożywa je w niewłaściwy sposób lub w nadmiarze, tracąc wszystkie korzyści. W tym filmie odkryjesz potężne przemiany, jakie orzechy włoskie powodują w twoim ciele, jak prawidłowo je spożywać i kto powinien na nie uważać. Zostań do końca, ponieważ to, czego się dowiesz, może na zawsze odmienić twoje zdrowie. Rozdział pierwszy. Orzechy wzmacniają pamięć i chronią przed chorobą Alzheimera. Czy kiedykolwiek zapomniałeś, gdzie zostawiłeś klucze lub co zamierzałeś zrobić w następnej kolejności i myślałeś, że twój umysł cię zdradza? To uczucie dezorientacji, które zaczyna się stopniowo i przybiera na sile z biegiem lat, jest jednym z największych lęków starości. Możesz jednak nie wiedzieć, że mały sprzymierzeniec może zrobić różnicę orzechy włoskie. Bogate w kwasy omega-3, witaminę E i przeciwutleniacze nasiona w kształcie mózgu mają bezpośredni wpływ na ochronę i odżywianie neuronów. Kwasy omega-3, zwłaszcza kwas alfa-linolenowy, chronią błony neuronów, poprawiając komunikację między komórkami mózgu i sprzyjając takim funkcjom jak pamięć, koncentracja i jasność umysłu. Witamina E zwalcza stres oksydacyjny, jedną z głównych przyczyn starzenia się mózgu i degeneracji tkanki nerwowej. W badaniu opublikowanym w Journal of Nutrition, Health and Aging obserwowano osoby starsze, które włączyły orzechy włoskie do swojej codziennej diety i zaobserwowano znaczną poprawę pamięci, szybkości myślenia i uwagi. Ponadto neuroplastyczność, zdolność mózgu do tworzenia nowych połączeń, została utrzymana na wyższym poziomie nawet wraz z wiekiem. Niestety wiele osób uważa, że pogorszenie funkcji poznawczych jest nieuniknione i że nie można nic zrobić poza zaakceptowaniem tego faktu. Nie jest to prawdą. Małe nawyki, takie jak spożywanie od 3 do 5 orzechów włoskich dziennie, mogą zachować autonomię umysłową i chronić przed chorobami takimi jak choroba Alzheimera, która okrada nie tylko pamięć, ale także tożsamość tych, których kochamy. Włączając orzechy włoskie do swojej rutyny, zasiewasz nasiona jasności uczucia i troski o własną przyszłość. Rozdział drugi. Orzechy włoskie chronią serce i poprawiają krążenie krwi. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje serce przyspiesza bez wyjaśnienia lub miałeś zimne stopy i dłonie, jakby krew nie płynęła prawidłowo? Oznaki te często pozostają niezauważone, ale wskazują, że zdrowie układu sercowo-naczyniowego wymaga pilnej uwagi. A orzechy włoskie, choć niewielkie, są jednym z najpotężniejszych pokarmów, jeśli chodzi o ochronę serca i naczyń krwionośnych.
Dzięki wysokiemu stężeniu dobrych tłuszczów, takich jak roślinne kwasy omega-3 i kwas alfa-linolenowy, orzechy włoskie obniżają poziom cholesterolu LDL, znanego jako zły cholesterol, i zwiększają poziom cholesterolu HDL, który pomaga oczyścić tętnice. Zawierają również argininę, aminokwas, który stymuluje produkcję tlenku azotu, który jest odpowiedzialny za rozluźnienie i rozszerzenie naczyń krwionośnych, poprawiając krążenie i obniżając ciśnienie krwi. Badanie przeprowadzone przez American Heart Association i opublikowane w czasopiśmie Circulation wykazało, że dorośli, którzy codziennie spożywali orzechy włoskie, znacznie zmniejszyli ryzyko chorób serca, poprawili przepływ krwi i wyrównali poziom cholesterolu. Powszechnym błędem jest jednak myślenie, że same leki załatwią sprawę, podczas gdy dieta nadal jest pełna produktów zapalnych. Prawda jest taka, że serce reaguje najlepiej, gdy dba się o nie od wewnątrz. Dodanie garści orzechów włoskich do śniadania lub popołudniowej przekąski poprawia krążenie krwi, odciąża serce, a nawet zwalcza stany zapalne, które po cichu uszkadzają tętnice. Rezultatem jest cieplejsze ciało, bardziej dotleniony umysł i silniejsze serce, które nadąży za nadchodzącymi latami. A teraz powiedz mi, czy włączyłeś orzechy włoskie do swojej rutyny, aby poprawić zdrowie serca? Jak dbasz o swoje krążenie? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i zainspiruj innych do dokonywania zdrowych dla serca wyborów. Rozdział trzeci. Orzechy wzmacniają kości i zapobiegają złamaniom w starszym wieku. Czy czujesz, że twoje kości są bardziej kruche, obawiasz się upadków i zdajesz sobie sprawę, że twoja postawa zmienia się wraz z upływem czasu? Uczucie kruchości kości jest jednym z największych zmartwień osób po 60. roku życia i nic dziwnego. Utrata masy kostnej postępuje cicho wraz z wiekiem, szczególnie u kobiet po menopauzie i u mężczyzn prowadzących siedzący tryb życia. Jednak orzechy włoskie mogą być prostą i skuteczną odpowiedzią na ten problem. Są one bogate w magnez, wapń i fosfor, minerały niezbędne do tworzenia i utrzymania kości. Magnez na przykład pomaga organizmowi lepiej wchłaniać wapń, podczas gdy fosfor wzmacnia strukturę szkieletu. Ponadto kwasy omega-3, obecne w orzechach włoskich, zwalczają przewlekłe stany zapalne, które przyspieszają zużycie kości, szczególnie u osób z zapaleniem stawów lub osteoporozą. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że osoby starsze, które spożywały więcej magnezu, miały większą gęstość kości i niższe ryzyko złamań. Problem polega na tym, że wiele osób uważa, że wystarczy pić mleko lub przyjmować wapń w tabletkach, aby ich kości były mocne, podczas gdy w rzeczywistości to równowaga między minerałami i ich wchłanianiem stanowi różnicę.
Orzechy włoskie zapewniają tę równowagę, a także witaminę K, która pomaga wapniowi przylegać do kości, zapobiegając jego odkładaniu się w naczyniach krwionośnych. Włączając orzechy włoskie do codziennej diety, osoby starsze nie tylko chronią swoje kości, ale także zyskują większą pewność siebie, aby poruszać się, wychodzić z domu, chodzić i żyć z mniejszym strachem przed upadkiem i zranieniem się. Jest to niewidoczny, ale niezwykle skuteczny środek bezpieczeństwa. Rozdział 4. Orzechy poprawiają trawienie i łagodzą zaparcia. Jeśli doświadczasz wzdęć, zaparć gazów i ciężkiego brzucha nawet po zjedzeniu bardzo małej ilości jedzenia, wiedz, że nie jest to normalne. Wiele starszych osób uważa, że spowolnione jelita są częścią starzenia się, ale jest to błędne przekonanie, które może prowadzić do poważnych komplikacji. Orzechy włoskie są nie tylko pożywne, ale także bogate w rozpuszczalny i nierozpuszczalny błonnik, który bezpośrednio reguluje pracę jelit. Pomagają uformować bolus kałowy i ułatwiają jego eliminację, nie uszkadzając błony śluzowej jelit. Co więcej, orzechy włoskie działają jak naturalny prebiotyk, odżywiając dobre bakterie w jelitach, te odpowiedzialne za lepsze trawienie pokarmu, wchłanianie składników odżywczych i utrzymanie zrównoważonej flory jelitowej. Badanie opublikowane w Journal of Nutritional Biochemistry wykazało, że codzienne spożywanie orzechów włoskich zwiększa różnorodność pożytecznych bakterii w jelitach, zmniejsza stan zapalny jelit i poprawia funkcjonowanie układu pokarmowego jako całości. Ten pozytywny wpływ znajduje również odzwierciedlenie w układzie odpornościowym, ponieważ ponad 70% naszych mechanizmów obronnych jest powiązanych z jelitami. Jednak najczęstszym błędem jest próba rozwiązania tych dolegliwości za pomocą środków przeczyszczających, które tylko zmuszają jelita i z czasem sprawiają, że stają się jeszcze bardziej ospałe. Z drugiej strony orzechy włoskie oferują naturalne rozwiązanie bez przeciwwskazań, które leczy przyczynę, a nie tylko objaw. Włączając je do sałatek witamin lub jako przekąskę, osoby starsze poprawiają trawienie, zmniejszają epizody zaparć i odzyskują komfort jelit, które pracują regularnie i lekko każdego dnia. To prosty krok, ale przywracający jakość życia i wiarę we własne ciało. Czy zacząłeś włączać orzechy do swojej diety, aby poprawić trawienie i złagodzić zaparcia? Podziel się w komentarzach, jak ta zmiana wpłynęła na twoje codzienne życie i pomóż innym odkryć ten naturalny sekret. Rozdział 5.
Orzechy włoskie odmładzają skórę i przeciwdziałają naturalnemu starzeniu się skóry. Czy kiedykolwiek spojrzałeś w lustro i poczułeś, że twoja skóra już cię nie reprezentuje? Uwydatnione zmarszczki, zwiotczenie przebarwienia i zmęczony wygląd, który wydaje się nie znikać nawet przy użyciu drogich kremów. Prawda jest taka, że piękna skóra zaczyna się od wewnątrz, a orzechy włoskie są jednym z najbardziej kompletnych produktów spożywczych, jeśli chodzi o naturalne odmładzanie. Są bogate w przeciwutleniacze takie jak polifenole i witamina E, które zwalczają wolne rodniki odpowiedzialne za przedwczesne starzenie się skóry. Ponadto ich wysoka zawartość kwasów omega-3 zmniejsza stan zapalny i zaczerwienienie, poprawiając wygląd dojrzałej skóry, szczególnie u osób cierpiących na zapalenie skóry, trądzik różowaty lub intensywną suchość. Inną ważną korzyścią jest to, że orzechy włoskie pomagają utrzymać nawilżenie i elastyczność skóry, ponieważ wzmacniają naturalną barierę lipidową, która zapobiega utracie wody, co staje się znacznie gorsze po 50 roku życia. Badanie opublikowane w Journal of Dermatological Science wykazało, że diety bogate w kwasy omega-3 i witaminę E, takie jak ta zawierająca orzechy włoskie dziennie, są bezpośrednio związane z redukcją głębokich zmarszczek i poprawą kolorytu skóry. Jednak wiele osób popełnia błąd, myśląc, że tylko kremy i zabiegi kosmetyczne załatwią sprawę, podczas gdy podstawą pielęgnacji musi być odżywianie. Spożywając garść orzechów włoskich dziennie, osoby starsze nie tylko poprawiają wygląd swojej skóry, ale także czują się jędrniejsze z naturalnym blaskiem i jeszcze większą pewnością siebie, gdy patrzą w lustro. Jest to niewidoczna pielęgnacja, która działa powoli i pokazuje wyniki tam, gdzie ma to największe znaczenie w samoocenie i poczuciu dobrego samopoczucia z własnym ciałem. Rozdział 6. Orzechy pomagają kontrolować wagę i zmniejszają apetyt na słodycze. Czy czujesz się głodny przez cały czas nawet po jedzeniu? A może nie możesz oprzeć się słodkiej przekąsce wieczorem? Może to być spowodowane brakiem równowagi w 1900 diecie i brakiem sytości spowodowanym pokarmami ubogimi w błonnik i dobre tłuszcze. Orzechy są doskonałą alternatywą dla tego problemu. Chociaż są wysokokaloryczne, są bogate w białka, roślinne błonnik i zdrowe tłuszcze, które pomagają przedłużyć uczucie sytości, ustabilizować poziom cukru we krwi i zmniejszyć napady głodu, a zwłaszcza niekontrolowaną chęć zjedzenia czegoś słodkiego. Sekret tkwi w połączeniu składników odżywczych, podczas gdy błonnik spowalnia trawienie i utrzymuje glukozę pod kontrolą, dobre tłuszcze wysyłają sygnały do mózgu, że organizm jest odżywiony i nie musi szukać szybkiej energii. Badanie Opublikowane w Diabetes, Obesity and Metabolism wykazało, że osoby regularnie spożywające orzechy czuły się mniej głodne w ciągu dnia i miały mniej epizodów objadania się w tym słodyczami i rafinowanymi węglowodanami. Inną interesującą kwestią jest to, że niektóre kalorie zawarte w orzechach włoskich nie są w pełni wchłaniane przez organizm, ponieważ tłuszcze roślinne są trawione wolniej i częściowo. Mimo to wiele starszych osób boi się jeść orzechy, ponieważ uważają, że powodują one tycie. Jest to niebezpieczny mit, ponieważ eliminuje jedno z najbardziej kompletnych źródeł pożywienia dla osób starszych. W umiarkowanych ilościach około 4 do 6 orzechów dziennie orzechy pomagają nie tylko kontrolować wagę, ale także metabolizm, funkcje hormonalne i sprawność fizyczną. Zapobiegają wzrostom i spadkom energii oraz zapewniają uczucie sytości, które pozwala osobom starszym odzyskać kontrolę nad dietą, a tym samym nad własnym zdrowiem. Jeśli dotarłeś tak daleko, wiesz już, że garść orzechów dziennie może zmienić twoje zdrowie na wiele sposobów. Wzmacniają mózg, chronią serce, odmładzają skórę, regulują pracę jelit, a nawet pomagają kontrolować wagę. Wszystko to dzięki prostemu, codziennemu nawykowi. Jeśli ta treść miała dla ciebie sens, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto również dba o swoje zdrowie i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić więcej takich wskazówek. A teraz powiedz mi, czy już spożywasz orzechy w swoim codziennym życiu? Czy zauważyłeś jakieś zmiany? Skomentuj poniżej i porozmawiajmy. Do zobaczenia w następnym filmie.